sto metrów zakaz stawania na kotwicy. No tak, bo to jest prom dolnolinowy, czyli jest lina położona na dnie i on się wciąga po tej linie. A tu kiedyś mieszkał mój kolega, ale już nie mieszka. Tutaj mój koleżka. A może mieszka? Ten nasz koleżka. Widać, tutaj ludzie z wody korzystają. Przy każdym prawie domostwie jest jakaś łódka. Tutaj byłem wiele razy, ale nigdzie, nigdy w Santoku nie wpłynąłem na Wartę. Teraz spróbujemy. O, jaka mała łódeczka, ale z domkiem. Tu jest znak, droga główna w prawo, a boczna, he, główna prosto, a boczna w prawo podrzędna. Dlatego, że to był główny szlak na Bydgoszcz. Dlatego ważniejsza jest Noteć. Jest i sześćdziesiąty ósmy kilometr. dziesięć kilometrów minęło. No my spróbujemy wejść na, na rzekę Noteć. Nie. Popłyniemy na Wartę. Ciekawe, jak na tym trzykonnym silniczku. O, kormoran. Dziad jeden. No, tam jakiś stateczek stoi. Co dziwne, <clears throat> nie stoi w marinie, tylko tutaj.
Śmiać mi się chciało, jak te tripsy z Czarnkowa, które, które pływają na gnomie, płynęli tutaj do Santoka i z taką radością, pewnością pójdą do miasteczka i coś smacznego zjedzą, bo już mają dość żarcia z tej kuchni swojej. No, niestety, tu nie ma nic do jedzenia. Niestety, nic. O czym się chłopaki przekonały. Raz tu wszedłem, ale jakaś mielizna była i uciekłem. Nic. Chodzimy na wartę. Tak zwane zakole. Zakole santockie. Z pomnikowymi dębami. Kiedyś rzeka tędy nie płynęła. <clears throat> Bo gród był, po tej stronie był gród, tutaj jak te drzewa są, a rzeka wchodziła za nimi. O, są i znaki. Uwaga, droga z pierwszeństwem przejazdu. Tam jakaś impreza była w tym Santoku. Może to taka sama, na której byliśmy rok temu? Nie, dwa lata temu. O, komary chyba gryzą, ale tą, tej pani nie gryzą. Dziwne. Pani jest antykomarowa. Tutaj kiedyś robiliśmy zloty. dwadzieścia pięć lat temu był pierwszy motocyklowy rajd stu mostów. Była mapka itinererowa, tak zwany itinerer. To były takie kwadraciki, na których były pokazane, jak wjeżdżamy na dane skrzyżowanie i gdzie trzeba skręcić oraz odległość od poprzedniego skrzyżowania. I ile jest do następnego.
A tu takie, wiecie, te łąki noteckie, pełno dróżek, mostków. I się nazywał Rajd Stu Mostów ta impreza. Całkiem sympatycznie to wspominam. Pierwsze to zrobiliśmy tylko dla starych motorów. Ludzie przyjeżdżali na Japonię, a my żadnych Japończyków nie wpuszczamy. Na, na, zamówiliśmy trzysta znaczków, tośmy je przez dziesięć lat sprzedawali. No, chyba było sześćdziesiąt osób na tym zlocie, a drugie sześćdziesiąt za bramą patrzyło, bo my żeśmy nie wpuszczali Japończyków. <laughs> Eee, takie były czasy. Japonii się nie wpuszczało, a W S-ki się paliło na słupach, na zlocie w Polanowie. No jest jakiś kilometraż, ale jakiś taki biedny. No bidulka, taka malutka bidulka. W porównaniu do tamtych większych. No zobaczcie sami. sześćdziesiąty dziewiąty. Czyli można powiedzieć jedenaście kilometrów zrobiliśmy. To też jest ostry zakręt. A nie wziąłem ze sobą mapki warty. Ciekawe, ile jest do Borka. Ze trzy kilometry jeszcze? Która godzina? Trzecia. Za piętnaście. Można powiedzieć, że godzinę płyniemy. jedenaście kilometrów płynęliśmy. Się otwiera. A, widać. Widać Borek. Nie, to nie Borek. To zabudowania Starego Polichna.
Chyba wielka powódź była w osiemnastym wieku. Albo w, albo w siedemnastym. Wtedy Warta sobie znalazła nowe ujście, którym teraz płyniemy. A jest i łabądek. Zachmurzyło się. Od razu chłodniej się zrobiło na rzece. Ciekawe, co zrobił łabądek. Łabądek się nie stresuje. To jest właśnie piękne. Pustka. Pustka ludzka, można powiedzieć. Fajnie by było, chyba tą czapkę jak wyciszę, to będzie trochę ciszej, kurde, brzdąkać. siedemdziesiąty kilometr. Zawracamy. Zobaczymy, ile by... Teraz y, płyniemy czternaście na godzinę. Y, pod górkę mieliśmy średnią jedenaście. Także można powiedzieć, że nurt rzeki to jakieś cztery kilometry.
Teraz tradycyjnie płyniemy pod wiatr. Ładny widok, ładny widok Santoka. Niepokój, można powiedzieć, wzbudziła zimna woda, co leci z silnika. Ale może to jest tylko wskaźnik, że pompa chodzi. Bo tak chyba coś kiedyś mówił Łukasz. Więc się nie będę stresował. Wsiadłem sobie teraz z tyłu. Wygodniej tu jest. Ale jest większy huk. No ale nie ma takiego też. Wiatr tak nie wieje. Ale przed chwilą osiągnąłem dwadzieścia siedem. Szybki jest ten Liliputek, że tak powiem. Yy, wskaźnik G P S-u to podawał. Całkiem przyjemnie jest. A, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć. Ej, siądę se, pozwolicie, że kręciły się jakieś syfy. Jakieś trzciny, jakieś trawy. Ale nie tak mocno. Stanąłem na środku i wyczyściłem śrubę. Ciekawe, czy można by dać moc szybszą śrubę. By musiała być dziewięć i pół na przykład. Ależ tu kormoranów nad tą wartą kiedyś tyle nie było.
Jest godzina piętnasta trzydzieści pięć, a my już dopływamy do Gorzowa. pięćdziesiąty dziewiąty kilometr chyba minęliśmy. Raczej tak. Herbatka robi robotę. Herbatka malinowa, pokrzywa, wiśnia i a, a, a Iwan czaj. Ty w dół, w dół rzeki to można nawet dwadzieścia na godzinę płynąć. Też jest dużo czapli. Kiedyś tego w ogóle nie było. Nadwarciańskie koniki. I dziewczynki. Dziewczynki lubią konie. Zdjęcia na Insta walą. <laughs> Tutaj całe stado gibałów. Zobaczcie, ile ptaków koło nich. A tu coś krąży. Zobaczymy, co jeszcze dzieje się w Gorzowie. A jak? Popłyniemy w dół. Co nam szkodzi? Po lewej widoczna budka wodowskazu. Wygląda, jakby dachu kawałek nie miała. Bo i nie ma. O co to chodzi? Ktoś rozwalił dachówki. Masakra.
Jak z, jak z wody ten zakręt jest taki ostry, a z góry tak go nie widać. Przed nami pociąg do Zbąszynka przejeżdża z minimalną prędkością przez rozwalający się most. Oby nie spadł. Tam widocznie jest największa dziura, że tak zwolnił. Dopiero teraz przyspiesza. Kanadyjkarze przed nami. Ole ma wiosło wielkie. A ja piernicz. Dobry. I popłynęli.
Tutaj właśnie oglądają mecz Polska-Holandia. Jakiegoś aplauzu nie słychać. A tutaj, a tutaj spalony Uniwersytet Jakuba z Paradyża. Robiło się nieźle.
Liliput wyslipowany. To jest matka ze swoimi młodymi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem młodych. Się w ogóle nie boją. E, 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 jak się pluskają. <laughs> Dzieciaki. Aj, kochają wodę, widać. Chyba najłatwiej się wyciąga tego liliputa ze wszystkich łódek, które miałem. Jakiś sum chyba kaczkę chciał zeżreć. Jest godzina szesnasta dwadzieścia pięć. To się już dwadzieścia minut się bawię z tym wszystkim. Ściągniemy jeszcze tą rurę, żeby ją trochę dłuższą zrobić. Będzie wygodniej manetkować.